Dotknął wiaderko z gipsem i teraz myśli, że jest królem ścian. To nie jest fachura. To jest pomocnik, który awansował, bo miał pacę i wolny weekend. To jakby fryzjer powiedział, każda fryzura jest dobra, ale ja tylko na grzyba strzygę. Albo lekarz, panie, na wszystko paracetamol. Nie, prawdziwy tynkarz to nie tylko pacą macha. To powinna być chodząca encyklopedia tynkowania. Gość, co zna na pamięć każdą ścianę, każdą mieszankę, każde ryzyko. Na każde pytanie powinien odpowiadać bez zająknięcia, jak żołnierz recytujący prawo użycia broni na przysiędze. Tynk cementowo-wapienny, odporny, idealny do łazienki, ale schnie dłużej jak twoja relacja z byłą. Tynk gipsowy, gładki, ale tylko do suchych pomieszczeń. Tynk maszynowy, szybki, jak maszyna nasza działa. Każdy ma plusy, minusy, koszty i skutki. A pan, panie Jasiu, pan decyduje. A nie, że gość tylko gips, gips, gips. No bo wiecie, jeżeli ktoś umie robić tylko jeden tynk, to znaczy, że list